Ja pierdolę, jakie pyszne ciperki. Nice to meet you, kurwa.
Echa pa' acá.
Ale pyszne, Boże, normalnie, smakuwa, widzu.
Acá no se pierde nada, no se pierde nada.
Smakuwa. Siema, widzu, normalnie losuję sobie siedemnaście złotych w tym momencie, tak na normalności, normalnie. Normalnie wygrywa sobie o tutaj Kamil Wrocław siedem dziewięć siedem pięć, to z film. No i gitara, kurwa, co mogę powiedzieć więcej. Zapraszam na ten potężny film.
Zadupiaj tu na górę i rusz!
Szybko, kurwa, z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent.
No teraz co to? Siema widzowie, witam w tym zajebistym odcinku w tym momencie. Widzowie, lecimy kurde z tematem. Mam dla was nowy konkurs, także zapraszam na start. Mamy A K czterdzieści siedem Seoring R A G M W, czterdzieści dziewięć złotych, minimalne doładowanie dyszka, także wjeżdżać na konkurs, już jest pierwsza osoba się wpierdzieliła. Także wjeżdżać, wjeżdżać i rozjeżdżać. Dzisiaj mam czterdzieści pięć złotych i normalnie, wiecie, będzie, będzie, będziemy otwierać kurde skrzynki Terro, testować za dziewięć złotych i zrobimy z tego kosę. Proponuję otworzyć maksymalną ilość skrzynek za czterdzieści pięć złotych, sprzedać to, co będziemy mieli w ekwipunku, kuźwa, i, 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 i z tamtej kwoty będziemy robić kurde El Bobrito, nie? Kosi, kosito. E, widzowie, wspierajcie, używajcie kodu xtony normalnie, o tutaj sobie bierzesz, używasz se kod xtony, ja mam tutaj ziomka wpisany kodzik, ale ogólnie ty wpisujesz kodzik mój xtony, masz dwadzieścia procent refila gościu, więc jest teraz promocja. O, wpierdzielasz se normalnie cztery paki. Gdzie mnie to kurwa ty? Przenosisz chamie. czterysta osiemdziesiąt, normalnie wprowadzasz kod mojej tutaj o xtony, zastosuj i jest refil kurwa zajebisty, nie? Wiesz o co chodzi, mordo? Wspomagajcie Tonego, bo Tony bierze ślub i musi Tony zarobić kupę siana, więc pamiętajcie, co się robi, kod xtony się używa, bo to kurwa drogie rzeczy są te śluby, gościu. No z pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy trzeba będzie wyjebać tak o, na takie mini mini, nie? Także kurwa taniej nie da rady. Dobra, lecimy z tematem. Yy, Terro, otwieramy skrzynki i jedziemy z tematem. Yy, pięć skrzynek akurat możemy otworzyć za czterdzieści pięć złotych. I to mnie właśnie jakby y, satysfakcjonuje, widzu. To mnie właśnie satysfakcjonuje. Tylko co możemy tutaj trafić? Możemy bad tripy trafić, możemy kurwa chuje do dupy trafić, możemy kurde pieruna siarczystego trafić. Miejmy nadzieję, że trafimy coś naprawdę kurde kozackiego. Uwaga. czterdzieści pięć złotych. Jak ten start będzie nasz wyglądał w dzisiejszym filmie do kosy? Trochę bad tripów, trochę bad tripów, czterdzieści dwa złote nam oddało, więc zabrało trzy złote. No nie jest fantastycznie, nie jest fantastycznie, ale lecimy w case battle'a.
Lecimy w case battle'a, szukamy sobie case battle'ów dla nas albo stworzymy sobie naszego pysznego. Możemy sobie dodać tego Terro na start, jedną skrzynkę, na cztery osoby, tryb klasyczny. Sprawdźmy to, czy ktoś dołączy do naszej cudownej bitwy. Bayonet Marble Fade to jest do wygrania, więc to nie są tanie rzeczy, byku majnowy. Normalnie, bajonety Marble Fade i inne tego typu, kurde, tutaj y, rzeczy. Fajnie, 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 wiesz, o co chodzi, mordo. Dawaj, kurwa, gościu, tutaj skiny jakieś konkretne i będzie, kurde, szy szyszunia. Dobra, chyba musimy zagrać z botem, bo casehug jak zawsze śpi, kurwa, i nikt nie wbija do bitwy. Nie wiem, czy wy, kurwa, nie widzicie moich bitew, ja je prywatne robię do kurwy jebanej. Co za chuj trafił takiego skina, rozjebie go frajera bitego. Dobra, mamy też free case'y, z których możemy skorzystać, jakby się tam możemy się wspomóc, ale na razie ciśniemy. Dobra, to ciśniemy normalnie do jakichś różnych bitewek. Za złoty sześćdziesiąt to już bez przesady, przy takiej kwocie nie będziemy dołączać. Za złoty sześćdziesiąt, ale za dwadzieścia osiem złotych można jak najbardziej tutaj. No i nie zdążyłem, kurwa, wjechać na rejon. O, oddało ziomkowi. Dobra, case battle, musimy szybko klikać. Bo tu jest szybka giera, gościu, szybka giera. Pojawi się coś i klikamy od razu. Tu jest kurwa za cztery złote. Dawaj coś grubszego, mordo, wrzucaj na rejon. Mamy trzydzieści trzy zeta, więc spoko, nie? Dawaj kurwa bitwę, bo cię rozjebie zaraz, gościu. No nie, no co ty za underdogi tu tworzysz, mordo. Za złotóweczki, za pięćdziesiąt siedem, ale bitwy tworzą, ja pierdolę, ale zabawa. Nie no, dym jak chuj, za pięćset złotych, za dwieście, kurwa. Bambaritos, pięć procent daggero, daggero. No dawaj, dawaj, dawaj jakąś bitwę. Co to jest, gościu? Co to kuźwa jest? Dobra, tworzymy bitwę naszą. W takim razie dodajmy sobie trochę tych skrzynek. O, z pięć sztuk. I może tych po prostu dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy złote równe będzie, elegancko. Na dwie osoby robimy klasyka. Miejmy nadzieję, że wygramy i nasz odcinek nie zakończy się w tak fatalny sposób. E, czekamy w takim razie na zawodnika. Tutaj co jest? Fejdzik do wygrana, wygrania, więc też w sumie spoko jest opcja, gościu. No ale taki bajonecik jakby wjechał, o człowieku, no to by było przepysznie. Przepysznie by było. Ty, ten bonus dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu promocyjnym to jest kurwa fest. I cztery złote na start, więc to jest spoko opcja, nie? No a co, co, hu, hu, kurwa, pierdolę. No i dlaczego żaden cham nie chce wjechać tutaj do mnie? Dobra, jest, Rad Solider Casehug. Miejmy nadzieję, że wygram z tobą, mordo. Na razie dało... Co to jest w ogóle za skin, gościu? Co to jest za skiny mi tu ciuludujesz?
Dobra, jedziemy z tematem, jedziemy z... Ujujuj, kolega co trafił, ale my nadal jesteśmy całkiem na, na... Dobrze, lecimy tutaj. pięćdziesiąt sześć ten groszy to jest trochę kurwa brak powagi w tym momencie z tej skrzynki. No słabe te skiny, słabe te skiny się trafiają. Gościu, o, Bloodsporcik za dwadzieścia złotych. Jak mnie wyjebie w tej skrzynce, to się wkurwię, nie? No nie, chujnia poleciała totalna. trzydzieści osiem złotych, niby jesteśmy na plus, ale y, bitwa dosyć kurwa y, taka smutna. Y, to może byśmy zrobili tak, o, zrobili tak i jak to wyjdzie finansowo? trzydzieści cztery złote nas to wyjdzie. Tak wyjdzie trzydzieści osiem równe. Zajebioza, robimy jeszcze raz taką bitwę i jedziemy, kurde, z tematem. Solider, kurde, normalnie, będziemy się bić drugi raz. Jak to się mówi, kurde? To będzie chyba, kurde, Coco Chanel. Coco Chanel, my friend. pięć trzydzieści, ja pierdolę, jak wygrywa ze mną. Musimy się tutaj y, połasić o wygra... Dobrze, Tony! Tony jedzie z frajerem bitym. dziewięć sześćdziesiąt, dobrze jest, fest, masno. Masno, nie? trzynaście, dobrze, Tony, dawaj, kurde, frajerino. Ze Szczepino, dziewięć sześćdziesiąt, Tony, teraz traf coś grubego, teraz coś, te, Tony, tu grubego musisz trafić. Dobra, jest lipa, ale siedemdziesiąt cztery złote na rejon wjechało. Git, robimy, kurde, sobie bitwę grubszą. Dodamy tem- na temacie pięć skrzynek takich. Będziemy mieli nawet sześć skrzynek takich. I dodamy sobie Bombiksa, gościu, siedemdziesiąt cztery złote. Dobra, jedziemy w, w ten temat. Teraz zróbmy sobie może underdoga, gościu. Underdoga na dwie osoby, siedemdziesiąt cztery zeta. Czy będzie się z nami tutaj e, bił ziomek? E, to się okaże. Dawaj, róbmy tą szybką kosę, mordo. Róbmy tą szybką kosę. siedemdziesiąt cztery zeta. Czekam na zawodnika tutaj do bitwy. Wjeżdżajcie i rozjeżdżajcie, jak to mówią. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy. Yes! Muxlan, siema mordo. Siema mordo. osiem złotych dla Tony'ego, dla niego jedenaście, to jest underdog. Widzowie, jakby ktoś nie widział, jakby ktoś nie widział na małym ekraniku oglądasz, no to to jest kurwa underdog, musimy trafiać same gówno. Nie takie rzeczy, mordo. Nie takie rzeczy. Takich rzeczy my nie chcemy, mordziaty. Trafiajmy bardzo słabe i te... O Jezu, co ty chuju mi dajesz, obsrany, zaszczany. Ja pierdolę, no nie, no panowie, no przecież on wygra w chuj kasiory. Mnie rozkurwi. No nie, ty frajerze bity. dwieście trzydzieści cztery złote przyjebaliśmy. I tak się zakończył dzisiejszy odcinek, ale konkurs dla was mam. I nawet, kurde, was zapraszam normalnie. Zobaczymy, czy ktoś dołączył jeszcze. Na razie nie. Więc wbijajcie do konkursu. Pozdro sześćset, widzimy się w kolejnych filmach. Jebać, kurwa, stare baby. Elo!